Nie znam takiego rozwiązania problemu historycznego ani politycznego, ani w zakresie przyzwoitości, ani prawdy historycznej, w którym ofiary same płacą za poniesione zło od okupanta i od najeźdźcy.
No to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni ten, tę potrzebę z własnych środków. Więcej o tym nie, nie chcę już mówić, powiem szczerze.
To, co powiedział pan premier Donald Tusk w Berlinie, bardzo mnie niepokoi. Mam nadzieję, że pan premier Donald Tusk przeprosi Polaków za te słowa i powie, że jest to tylko wyraz jakiegoś niezrozumienia. Natomiast ja, jeśli za pośrednictwem mediów mogę przekazać wiadomość do Berlina, w imieniu narodu polskiego zwracam się do i kanclerza, i prezydenta Niemiec z powagą, aby, aby z powagą pochylili się nad sprawą odszkodowań, które Polsce należą się po zniszczeniach w czasie drugiej wojny światowej. Liczę też, że będę mógł liczyć na polski rząd w moich wysiłkach w ubieganiu się o odszkodowania od państwa niemieckiego.